Eucharystia, czyli największy i najświętszy spośród wszystkich sakramentów Kościoła. Sam Bóg udziela swojego ciała, a więc i swojego życia, które zawiera ten najświętszy sakrament. Pokażę tutaj dowody biblijne zarówno Starego i Nowego Testamentu, które zapowiadają ten sakrament sakramentów, jak go nazywa Kościół Święty Rzymskokatolicki. Przenieśmy się więc do Księgi Rodzaju, a więc czwarty rozdział opowiada nam o ofierze Abla i Kaina. Kain składa na ofierze plony ziemi, Abel składa na ofierze swoje trzody. I właśnie Bóg spojrzał na ofiarę Abla, nie Kaina, dlatego że Abel z czystym sercem składał swoją ofiarę Bogu w szczerości, z tego co miał najlepsze, a nie tak jak zazdrosny Kain, który z powodu swojej zawiści zabija Abla. Kolejny fragment Starego Testamentu jest to czternasty rozdział Księgi Rodzaju, kiedy to Melchizedek składa ofiarę z chleba i wina Abrahamowi. Chrystus jest nazwany kapłanem na wzór Melchizedeka, właśnie dlatego, że podczas ostatniej wieczerzy również bierze chleb, przemienia go w swoje ciało i wino przemienia w swoją krew i w ten sposób ofiaruje się Bogu Ojcu oraz ustanawia najświętszą ofiarę mszy świętej. Jeżeli pójdziemy kolejną księgę dalej, Księga Wyjścia, manna z nieba. Pan Jezus Chrystus mówi: ja jestem chlebem żywy, który zstąpił z nieba. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. I dokładnie to zapowiadała manna z nieba, będąca odzwierciedleniem tego chleba, a zarazem jego zapowiedzią. Sama Pascha, opis dwunastego rozdziału Księgi Wyjścia, opisuje Eucharystię, ponieważ Pascha, podczas niej Pan Jezus ustanawia ten sakrament. Podczas właśnie tego obrzędu zabijano baranka i spożywano go. Co zrobiono z Panem Jezusem? Ano właśnie zamordowano go. Zamordowano go na drzewie krzyża, a Pan Jezus mówi, żeby spożywać jego ciało. Zresztą co stało się powodem zgorszenia wśród Żydów, także wśród jego uczniów, którzy go opuścili, bo nie mogli tego spożywać, że Bóg chciał być tak blisko człowieka, żeby stać się z nim jedno. Tak jak podkreśla to Pan Jezus w słowach, aby oni byli w jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. I w ten sposób Syn Boży przekazuje swoje życie, którym jest nam i odżywia naszą duszę. Dodatkowo w Księdze Prorockiej prorok Malachiasz opowiada o ustanowieniu tego sakramentu, zapowiada go w następujących słowach. Pierwszy rozdział, jedenasty werset. Od wschodu do zachodu słońca będą mi składać ofiarę czystą. Jedyną czystą, godną Boga ofiarą jest ofiara Jego Syna, czyli Eucharystia. A jeżeli przejdziemy do Nowego Testamentu, po dwukrotnym rozmnożeniu chleba, które właśnie było zapowiedzią tego sakramentu, Pan Jezus wygłasza swoją mowę eucharystyczną z szóstego rozdziału Ewangelii według świętego Jana, którą warto tutaj przytoczyć w całości. Ja jestem chlebem życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go je, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało wydane za życie świata. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym.
Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki, jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Właśnie już w Nowym Testamencie święty Jan Chrzciciel nazywa Pana Jezusa barankiem Bożym i podczas obrzędu Paschy Pan Jezus ustanawia Eucharystię. Eucharystię, która była ofiarą z baranka. A co robiono z barankiem? Ano zabijano i spożywano, tak jak powiedziałem. I dokładnie tak samo stało się z Panem Jezusem. Więc w słowach chociażby to jest moje ciało za was wydane, to jest kielich krwi mojej, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Pan Jezus zaznacza ofiarniczy charakter Eucharystii oraz także ustanowienie kapłaństwa, ponieważ powierza ją swoim apostołom, a oni dalej przez sakrament święceń, czyli przez modlitwę i nałożenie rąk od apostołów aż po dziś ich następców biskupów dalej przekazują swoje kapłańskie posłanie. Zresztą już sam święty Piotr podkreśla, że jesteśmy królewskim kapłaństwem, to znaczy, że kapłaństwo nie zostało zniesione, jak mówią o, o tym niektórzy heretycy. Ponadto mamy obraz także w Nowym Testamencie Eucharystii jeszcze w pierwszym liście do Koryntian, gdzie święty Paweł opisuje ją w słowach dziesiątego rozdziału. Kielich błogosławieństwa, który błogosławimy, czyż nie jest udziałem we krwi Chrystusa? Chleb, który łamiemy, czyż nie jest udziałem w ciele Chrystusa? Ponieważ jeden jest chleb, przeto my liczni tworzymy jedno ciało. Wszyscy bowiem bierzemy z tego samego chleba. Przypatrzcie się Izraelowi według ciała. Czyż nie są w jedności z ołtarzem ci, którzy spożywają z ofiar na ołtarzu złożonych? I właśnie święty Paweł pisał tutaj o ołtarzu. Zresztą w liście do Hebrajczyków również pada stwierdzenie w trzynastym rozdziale. Mamy ołtarz, z którego nie mogą spożywać ci, którzy służą przybytkowi, czyli chrześcijanie mają ołtarz i z niego spożywają. To jest podkreślenie, że ofiarą Nowego Przymierza jest Pan Jezus Chrystus i Jego Najświętszy Sakrament Eucharystii. Oczywiście ci, którzy służą Staremu Przybytkowi, to są Żydzi, którzy woleli służyć temu, co przeminęło, temu, co zostało wypełnione, czyli świątyni jerozolimskiej, Staremu Przymierzu, a jednak Jednak Pan Jezus Chrystus podkreśla w słowach, że kto mnie nienawidzi, nienawidzi także i mojego Ojca. Dobrze wiemy, że wiarołomne plemię żydowskie zabiło Pana Jezusa. Mamy, nie służą oni prawdziwemu Bogu, tylko swojemu wyobrażeniu Boga. Wracając do listu do Koryntian, święty Paweł pisze jeszcze następujące słowa, opisując już pierwotną liturgię w Kościele. Ja bowiem otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy połamał i rzekł, to jest ciało moje, za was wydane, czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc, kielich ten jest nowym przymierzem we krwi mojej, czyńcie to ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb i pijecie kielich, śmierć Pana głosicie, aż przyjdzie. Dlatego też kto spożywa chleb lub pije kielich pański niegodnie, winny staje się ciała i krwi pańskiej. Niech przeto człowiek baczy na siebie samego, spożywając ten chleb i pijąc z tego kielicha.
Kto bowiem spożywa i pije, nie zważając na ciało pańskie, wyrok sobie spożywa i pije. Paweł mówi wprost o spożywaniu ciała i krwi pańskiej, i to niegodnej, czyli o świętokradczym przyjmowaniu Komunii Świętej. Więc jest to i pstryczek w nos dla tych heretyków, którzy nie uznają e, prawdziwego przeistoczenia, że chleb zmienia się w ciało, bo jak można niegodnie spożywać chleb i w sposób staje się winnym ciała i krwi pańskiej? No nie można, bo wtedy no nie da się po prostu niegodnie spożywać chleba, ale świętokradczo w grzechach ciężkich można niestety przyjąć Komunię Świętą i wtedy, jak podkreśla apostoł, sobie swój wyrok spożywasz i pijesz. To jeszcze wrócić do piątego rozdziału tego samego listu do Koryntian, gdzie pisze, że Chrystus został bowiem wydany jako nasza Pascha. Wspomniałem, Pascha jest ofiarą baranka, a Pan Jezus jest również barankiem Bożym według słów Jana Chrzciciela. Więc ten baranek był zabijany i spożywany. I tak podobnie dzieje się podczas Eucharystii, której zresztą mamy opis również w boskiej liturgii Apokalipsy, czwarty rozdział, siódmy rozdział, czternasty rozdział opisują liturgię, podczas której mamy obraz świątyni jerozolimskiej z manną, która spoczywa na ołtarzu. Manną, czyli chleby. Jeszcze w świątyni jerozolimskiej chleby pokładne były ofiarowane Bogu. One były oznaką Bożej obecności. I to w Starym Przymierzu. Była ofiara z chlebów pokładnych, czyli mamy zapowiedź ponownie Eucharystii i jej kultu w świątyni jerozolimskiej. Które to chleby również służyły jako ofiara, były ofiarowane Panu Bogu i mogli je spożywać tylko kapłani.